Gala XTB KSW 111 w Trzyńcu, a ze mną Mateusz Pawlik z drugim zwycięstwem z KSW. Jak ty jesteś zadowolony z tej walki? No bo krwawo było dosyć.
No fajnie, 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 ale jeszcze dwie rundy bym chyba zawalczył. Kurde, no nie poszedłem w jego grę, nie? Jeśli by mnie wciągnął w tą swoją grę, to mogłoby to się różnie skończyć. Gdzieś tam na niego czekałem, słuchałem się trenera, jakaś tam moja broń też nie sprawdziła się, musiałem trochę zmienić tą taktykę, posłuchałem się trenera między rundami, gdzieś tam jego podpowiedzi, byłem skupiony na celu. No i co, i się cieszę bardzo z drugiego zwycięstwa, bardzo doświadczonym zawodnikiem, bo miał praktycznie, to była moja 9. walka, on miał już chyba 19. walkę, 10 walk więcej, doświadczony zawodnik. No i cieszę się bardzo, bardzo się cieszę, że gdzieś tam na terenie mojego przeciwnika wygrałem tą walkę. Dałem z siebie wszystko w tych przygotowaniach, w tym zbiciu wagi, bo nie ukrywam, że to nie poszło tak, jakbyśmy tego sobie chcieli. Jak mam to rozpisane sobie w notatniku, nie zawsze jest takie samo zbijanie. Zeszło do 80 i tak stanęło, nie? <laughs> Ale jest tu moja żona, która <laughs> pomogła mi w tym zbijaniu. Naprawdę bardziej się martwiłem nie o siebie, a o jej ręce i o to obkładanie tej twarzy lodem. Żadnych rękawiczek nie miała. Mówiła, Mateusz, walczymy do końca i w czasie walki też o tym myślałem. Jak siedziałem w tej wannie, w tych saunach, no co to jest, nie? Te 15 minut, tego, <laughs> 15 minut wanny, a walki. Zawodnicy ci, którzy wiedzą, o czym mówię, mają o tym pojęcie i tyle. A teraz to była przyjemność. Dałem się wszystko w tych przygotowaniach, a walka i wygrana to była już ta wisienka, nie? Na torcie.
Właśnie pytanie, czy też można powiedzieć, że duża zasługa gdzieś tam narożnika, bo mam wrażenie, że cię stopował właśnie, żebyś nie szedł w te wymiany, żebyś jednak nie dawał się podpuszczać Juraczkowi, bo widać, że on miał chyba gdzieś taki plan, żeby cię troszeczkę wciągnąć w tą grę właśnie.
Tak, opanowany, skupiony byłem, trener powtarzał na rozgrzewce, to już skupiony jesteś tu i teraz, tu i teraz jesteś skupiony, z luzu bijemy, nie spinamy się, nie chcemy aż tak za bardzo go skończyć. Chociaż był moment, nie, że gdzieś tam czułem.
W tej drugiej rundzie był taki moment, że on tam padł prawie, że, ale szybko wstał.
Wiedziałem i wiedziałem też, ile ma tych walk, nie? No i tyle, wiedziałem, że to jest doświadczony zawodnik i że tak łatwo go nie będzie można pokonać, a i zachowałem tą zimną krew do końca. Dałem się wszystko i się bardzo cieszę.
Ale właśnie w tej drugiej rundzie czułeś, że jest taki moment, że może się uda przed czasem?
Tak, był taki, ale nie, w tej walce pokazałem gdzieś tam swoją zimną krew i nie wszystko uparcie mógłbym się wystrzelać, on by mógł wstać i mnie skończyć. To jest sport zawodowy, jesteśmy zawodowcami z dużym bilansem już walk.
I tyle. I cieszę się z drugiego zwycięstwa, tym bardziej, że na terenie mojego przeciwnika, chociaż tutaj kibice bardzo przyjaźni, żadnego nie było gwizdu. Ja też z pełnym szacunkiem do przeciwnika za danie dobrej walki, która się na pewno mogła podobać widowni. Daliśmy świetne widowisko i o to w tym sporcie chyba chodzi, nie? O pełen szacunek i tak jak mówiłem we wcześniejszych wywiadach przed walką, no ja szanuję za każdego przeciwnika, czy to będziemy wygrywać, czy przegrywać. Ci to są, co tutaj walczą, to każdy dla mnie jest wojownikiem i mało ludzi potrafi wyjść i się bić, nie? Można tu stracić to zdrowie, dlatego to szanuję, podchodzę do tego naprawdę z wielkim respektem.
No właśnie, dużo było widać tego szacunku i to jest, myślę, piękno tego sportu przede wszystkim, ale też parę razy sobie gdzieś tam powymienialiście jakieś uwagi, mam wrażenie, w trakcie rund nawet.
A ja dostał, nie, ja troszkę jak na sparingu, a weszło, weszło, chociaż te nasze sparingi w klubie Mighty Bulls Gdynia bardzo mocno wyglądają, ale tak jak trener kiedyś, nie kiedyś, tylko jeszcze niedawno pytałem, bo dziś słyszałem w mediach, że nowoczesne trenowanie, nowoczesne trenowanie, luźno, sparingi luźno, żeby nie robić sobie krzywdy, żeby wychodzić do walki w pełni zdrowy. Nie, trener mówi nie, nie, tutaj robimy sobie krzywdę na tych sparingach, dlatego potem nie mamy żadnych obaw w tej walce. I tutaj na sparingu to jest to samo praktycznie co w walce, a i u nas w klubie Mighty Bulls Gdynia w tej kategorii na pewno powyżej 80 kilo, no mocno sparujemy. Dlatego tutaj o tą walkę się nie martwimy, o to zwycięstwo i Krystian pokonał Juracka, ja go pokonałem i fajnie, i sobie się cieszymy. A z czego się najbardziej będę cieszył, będę się cieszył, jak Bartosz Leśko wygra. Ostatnio był w moim narożniku, teraz walczymy na jednej gali, on walczy o pas i jeśli ja jestem tu spokojny, jeszcze aż tak się bardzo nie cieszę, ale jeśli on wygrał, oj, będę przeszczęśliwy. Jak ostatnio nie świętowałem po Wiktorze, tak teraz będę chyba świętował.
No właśnie a propos jeszcze tych sparingów, obyło się też przynajmniej bez tych sekretnych technik trenera Jakubka, bo dzisiaj Sebastian Przybysz nam opowiadał o sekretnych technikach, jak na przykład wykręcanie sutów.
No może akurat na mnie tego nie stosował, ale jak wróciłem do klubu po Wiktorze, pokazał, gdzie jest moje miejsce, nie? Na wtorkowym sparingu i naprawdę z wielką pokorą u nas w klubie jest tak, że czy ktoś wygrywa, czy ktoś przegrywa. Jak ktoś wygrywa, nie ma jakichś gratulacji, czy ktoś przegrywa, nie ma jakiegoś wsparcia. Jest ciężka praca, jesteśmy zawodowcami, ciężko trenujemy, żeby tutaj wygrywać i to jest fajne, że tutaj się tak szanujemy i na ostatnim jednym z treningów trener poprosił, po każdym treningu prosi jakiegoś z zawodników o jakąś przemowę i powiedziałem, akurat padło na mnie, jesteśmy potężne byki, jesteśmy tak silni jak nasze najsłabsze ogniwo i trzeba sobie pomagać nawzajem. Jesteśmy drużyną byczków, nie bez powodu mam wytatuowane na swoim bicepsie herb naszego klubu, wściekłego byczka. No i taki też postawę cały czas pokazuję w tych walkach. No i tyle.
No to 2-0 w KSW, dobre, dobre wejście, dobry, dobry ten start. Czy masz już może jakiegoś rywala, którego chciałbyś w następnym pojedynku, czy gdzieś tam kogo federacja da?
Wiesz, jak ja jestem szczęśliwy, kurde. W wieku 32 lat już jestem po dwóch walkach w Federacji KSW, kiedyś to było moje marzenie. Dzisiaj tu jestem i będę i tym żyję i było to marzenie, a teraz tu jeszcze wygrywam. Naprawdę, Pan Bóg jest ze mną, bardzo w Niego wierzę i jak się modliłem o tą walkę po Wiktorze, że prosiłbym Panie Boże, prosiłbym o cel, bo już tak trenowałem, nie miałem tego celu. W niedzielę byłem w kościółku, kiedy uczęszczam na godzinę 20. Modliłem się do Pana Boga o ten kolejny cel, a w środę zadzwonili z Federacji KSW. Myślę, że to jest przypadek, nie jest to przypadek, dziękuję Ci Boże. Tak samo jak przy robieniu wagi był ze mną, miałem obrazek Jezu, ufam Tobie, Jemu zaufałem i był przy mnie, patrzyłem, kiedy patrzyłem na Niego siedząc w tej wannie, naprawdę dużo tej energii uzyskałem od Niego i tą wagę do 7,7 zrobiłem.
No to w takim razie raz jeszcze gratuluję, czekamy na następny występ, a teraz nie trzymam cię, bo słyszę, że zaraz Bartek Leśko będzie wychodził.
Tak, jeszcze chciałbym podziękować moim kibicom, osobom, które tutaj przyjechali, jest naprawdę bardzo dużo kilometrów, o tym, którzy, bo to <laughs> chyba cały Lębork oglądał moje starcie, także gdzieś tam w tych mediach nie wszystkim jestem w stanie odpisać. No ale daję przykład, że można dużo osiągnąć i być w najlepszej federacji KSW. Dziękuję szefostwu KSW, że mi zaufali i bardzo, bardzo się cieszę, że mogę u was walczyć i naprawdę ta federacja od tego samego początku do końca ona mi się tak bardzo podoba, o podejście do zawodnika i to jest coś wspaniałego. Jesteśmy tutaj takim wisienką na tym torcie i to wyjście i ta rozgrzewka, tu wszystko, cały naprawdę, cała logistyka, no jest to przepiękna sprawa. Oraz dziękuję moim przełożonym, bo jestem też żołnierzem zawodowym i pokazałem tą niezłomność pierwszego Lęborskiego Batalionu Zmechanizowanego. Jestem w stanie połączyć swoją służbę z zawodowym MMA i tyle. I widzimy się niedługo na poligonie, a pokażę tam, do czego jestem zdolny. Jestem zdolny do dużo, bo nie mam teraz swojego największego przyjaciela, jaka jest moja broń. Też nie będę zdradzał, czym jest moja broń, ale to jest duży kaliber. Także widzimy się niedługo na poligonie i co, i walczymy dalej o lepsze jutro, o wielką Polskę.
Gratuluję, leć kibicować koledze.
Dziękuję.
Dzięki.